Cześć, tak się macie, tutaj oczywiście Damian i dzisiaj nadszedł czas na powrót dwóch połów. Troszeczkę to trwało, jednak ostatnio miałem dużo na głowie, jednak teraz mogę wszystko nagrać na luzie i chciałbym wyjaśnić jedną rzecz, tak a propos ogółem samej tej serii. Słuchajcie, moją ideą jest rozmawianie z wami jak po prostu ze swoimi kumplami. Nie chcę uważać się za żadnego eksperta, bo nim nie jestem, dlatego też te osoby, które tak myślały, to niech pukną się w głowę. Ja po prostu chcę z wami porozmawiać, chcę poznać opinię moich widzów i to tyle, bo trochę was jest, a jednak czasami miło jest poczytać inny komentarz niż pierwszy, drugi albo kiedy draft. Chyba to rozumiecie. Mam nadzieję, że dzisiaj odcinek wyjdzie mi trochę krótszy, bo ostatnio, no nie no, chciałem się mieścić w 10 minutach i dzisiaj tak patrzę na swoją wspaniałą listę, mam aż 4 tematy i nagrywam to dzisiaj, czyli dzisiaj. I zaczynamy od rzeczy dosyć kontrowersyjnej, która wydarzyła się dzisiaj w spotkaniu Barcelona-Betis, a właściwie na odwrót, bo Betis był gospodarzem. Mianowicie nieuznana bramka dla Barcelony. No słuchajcie, piłka, jak tutaj gdzieś widzicie teraz, trochę przekroczyła linię bramkową, czyż nie? I ja zauważyłem, że akurat w stacji, w której to oglądam, często komentatorzy podkreślają, że jest to najlepsza liga świata. To dlaczego najlepsza liga świata ma takich sędziów? Ja wiem, że akurat temat sędziów w lidze hiszpańskiej bardzo często jest poruszany w internecie i to nie chodzi o to, że oni są tacy świetni, tylko no właśnie kompletnie odwrotnie. Jednak to jest po prostu dramat i tutaj od razu się pojawiają głosy, że gdzie jest goal line technology? Szczerze, ja jako że najczęściej oglądam Premier League, to sam się zdziwiłem, że w La Lidze nie ma Premier League, ale tak włączyłem dzisiaj mecz, nie ma Premier League, no nie ma <laughs> goal line technology, ale tak patrzę, no i nie ma. Piłka przekroczyła linię bramkową jakieś 50-60 cm, a gra jest kontynuowana i ja tego kompletnie nie rozumiem. Z ciekawości dowiedziałem się, dlaczego no, nie ma goal line technology i prezydent La Ligi, czy tam prezes powiedział, że ta technologia jest po prostu za droga. Okej, szukam dalej. Najlepsza liga na świecie i nie stać ich na Goal Line Technology i znalazłem po prostu koszt takiej instalacji na jednym stadionie w lidze angielskiej i zainstalowanie całego systemu kosztowało 250 tysięcy funtów, w sensie, nie, inaczej, koszt tej całej struktury, a instalacja dodatkowe 15 tysięcy funtów, czyli przeliczając na euro, no to myślę, że około 300 tysięcy euro i by się zmieścili. I poważnie? Klubów w La Lidze, La Ligi nie stać na kupno takiego systemu? Ja tego kompletnie nie kupuję, kurczę, niech piłkarze się na to złożą, jednak trzeba na to spojrzeć z innej strony. Przecież Goal Line Technology ma służyć do sytuacji, kiedy ta piłka ledwo co przekracza linię, albo jej nie przekracza, albo no wiecie o co chodzi, że pewnie na obrazku teraz to pokażę. Ale to nie była taka sytuacja i tutaj no pewnie fajnie byłoby mieć te Goal Line Technology, jednak fajnie byłoby też mieć chyba kompetentnych sędziów, prawda? Bo takie sytuacje w takiej lidze po prostu nie powinny mieć miejsca. Mecz zakończył się rezultatem 1-1, później to Neymar jeszcze krótko śmiechem podsumował na Instagramie, ale ja się nie dziwię, no bo sorry, ale coś takiego w dzisiejszych czasach nie powinno mieć miejsca i pewnie. Pierwsza rzecz, która musi się pojawić według mnie w La Lidze, to Goal Line Technology, a później w całym świecie futbolu powtórki wideo, choć oczywiście ten system musi być na tyle dopracowany, by to w miarę Szybko wszystko działało, ale wszystko jest możliwe. Przecież sami widzimy, jak technologia się rozwija. No cóż, no wielka szkoda, że tak wygląda sędziowanie w La Lidze, jednak bądźmy ze sobą szczerzy, tak jest w każdej lidze, prócz Ekstraklasy. Tam nikt nie myli się. To było wiarygodne, wiem. Okej, lecimy z drugim tematem i akurat o to mnie pytaliście na Facebooku, też w komentarzach to widziałem. Mianowicie, no chyba to akurat przez to, że ja go <laughs> używałem z Fifie. Tak, czasami będę tutaj mówił o Fifie, no ale jednak, o tym jest mój kanał. Ale widzicie, że wprowadzam elementy z prawdziwego futbolu. Transfer Pato do, uwaga, przepraszam, że tak nie patrzę w kamerę, jednak ja czytam. Pato przenosi się do Tianjin Quanjian, czyli, jak się domyślacie, kluby z Chin. Kwota to 18 milionów euro. Słuchajcie, ostatnio akurat tak, zacząłem oglądać częściej La Ligę, bo się czepiacie w komentarzach. Zacząłem, no bo chyba wypada. Fajne kluby tam grają, nie wiem, Barcelona, Real, słyszeliście o nich? Ja słyszałem tam Ronaldo i Messi. Kiedyś z nich będą wielkie gwiazdy. Słuchajcie, właśnie ostatnio i czytałem i widziałem, że Pato, no, on powoli zaczął odżywać. Odżywiać? Po prostu zaczął powoli wracać do życia. Ładne dryblingi, sytuacje w polu karnym, no i co najważniejsze, żywy. Po prostu, że nie chorował, że nie miał żadnych kontuzji. Akurat zainteresowałem się tym tematem jego kontuzji i zastanawiałem się właściwie, jak to jest możliwe, że większość swojej kariery w Milanie spędził tak naprawdę w szpitalu. No i czytałem, że to głównie przez to, że zaczął rosnąć, plus nabrał na wadze i no po prostu jego ciało nie było w stanie się do tego dostosować, przez co właśnie te wydarzenia wpłynęły na jego dyspozycję, a właściwie jej brak. No sami teraz widzicie, że trochę tych kontuzji w swojej karierze miał i chyba wiele osób mu kibicowało. Każdy pamięta jego wspaniałą bramkę w ciągu pierwszych kilku sekund z Barceloną, a jak nie, to sobie wygooglujcie, tak po prostu wyszukajcie na YouTubie. I wielka szkoda, że prawdopodobnie w taki sposób kończy się przygoda tego, no jakby nie patrzeć, jeszcze młodego piłkarza. Tak samo jak Oscar przenosi się do Chin i szczerze, naprawdę, ja już nie wiem, co o tym sądzić, bo to jest straszne, jednak chyba te transfery do Chin stają się już codziennością. Pisaliście też mi, że Polsat Sport wykupił prawo do transmitowania Ligi Chińskiej. Jestem ciekaw, jak to się przyjmie w Polsce. Jednak, no co mogę powiedzieć, kolejny Brazylijczyk. Hulk też przeszedł do Ligi Brazylijskiej, ale on to wcześniej grał jeszcze w Zenicie, więc no widać było po prostu, jakie ambicje miał ten piłkarz. Jednak, no co mogę powiedzieć, no gdy wszystko wskazywało, że kariera Pato wraca na dobry tor, to odchodzi do Chin. A kto wie, może odrodzi się w Chinach i jednak na stare lata wróci do Europy. Jeśli mają tam dobrych lekarzy, może protezy mu zainstalują, jakieś chipy. Ja się nie znam na medycynie, ale może w Chinach jest po prostu lepiej. Po prostu naprawdę trudno mi wyrobić jakąś opinię o tych transferach, bo tak jak mówiłem już w pierwszym odcinku, że no ja nigdy nie będę na miejscu takiego piłkarza. Nigdy chyba, znaczy ostatnio dostałem maila z Chin, ale to był chyba jakiś spam, ale też pisał do mnie nigeryjski książę.
To też nie było na serio? O matko. Ciężka sprawa, bo naprawdę to jest sport, a w sporcie według mnie powinny najbardziej się liczyć ambicje. No ale no kto wie, może są tam lepsi sędziowie i goal line technology. Przecież Clattenburg dostał <laughs> podobną ofertę z Chin. No choć czy to dobre, to no nie no, Clattenburg nie jest najgorszym sędzią. Dobra, słuchajcie, muszę wypowiedzieć się o Liverpoolu, bo to, co się ostatnio dzieje, to jest po prostu dramat. Było zwycięstwo z Manchesterem City 1-0, a później po prostu upadek, znaczy przepraszam bardzo. Plymouth Argyle zostało pokonane na ich stadionie no też 0-1. Jednak <laughs> bądźmy ze sobą szczerzy, to nie jest powód do radości. Pokonanie takiej drużyny to piłkarze Liverpoolu powinni to robić z zamkniętymi oczami. Ale no to jest po prostu niepojęte. Początek sezonu był świetny. Same pozytywne opinie o grze drużyny Kloppa tutaj, że najwięcej ten zespół biega w Premier League. Jednak w tym roku, no nie wiem, czy Sylwester był na tyle mocny, że to trzyma piłkarzy aż do dzisiaj, czy po prostu brakuje jednego piłkarza, który już zaraz wróci. Reprezentacja Senegalu odpadła z Pucharu Narodów Afryki, jednak no, zastanawiam się teraz, w jakim właściwie stanie będzie Mane, gdy wróci do Anglii. Bo co jak co, gdy zobaczyłem film po zakończeniu rzutów karnych właśnie z tego spotkania, w którym jego drużyna odpadła, to no niestety to był bardzo smutny widok. Zapłakany, ludzie go musieli trzymać, no bo co jak co, to właśnie Mane zmarnował jeden rzut karny, ale to akurat nie był ten karny decydujący. Jednak tak czy siak mam nadzieję, że jego psychika w miarę szybko się odbuduje i będzie w pełnej dyspozycji dla Liverpoolu, bo co jak co, ten piłkarz jest potrzebny. Nawet zauważyłem taką statystykę, że The Reds z Mane w drużynie wygrali 71% rozegranych spotkań, zaś kiedy Mane nie ma, tylko 33%. I wiecie co, ja się właśnie tego obawiałem. Obawiałem się, że gdy Mane wyjedzie na Puchar Narodów Afryki, to będą problemy, no i niestety tak właśnie było. No akurat to pewnie nie jest tylko moja opinia, bo widać, że takiego piłkarza brakuje. Jeszcze teraz akurat pojawiły się plotki, że Liverpool chce przeprowadzić transfer pomocnika z Romy, jednak szybko to zostało zdemontowane. Oczywiście chodziło mi o to, że zostały zdementowane. W Liverpool Echo czytałem, że Liverpool nie przeprowadza żadnych transferów w tym okienku transferowym, co... No cóż, no naprawdę nie rozumiem dlaczego, no bądź co bądź tak wielka drużyna, która dobrze, może w ostatnich latach nie radzi sobie tak dobrze jak kiedyś, nie przeprowadza transferów. Dla mnie ta polityka jest naprawdę okropna, no ale bądź co bądź rzadko akurat w zimę są przeprowadzane jakieś wielkie zmiany, ale serio, że nawet jeden, jeden cholerny piłkarz nie został sprowadzony, nie pojmuję tego. Choć dobrze, akurat pomocnik defensywny, no dobrze, przydałby się, jednak tu potrzeba, nie wiem, z 10 transferów. Bo co jak co, w Liverpoolu jest mnóstwo młodych piłkarzy, jednak Klopp zbudował jedenastkę. A co z rezerwami? Rezerwy są potrzebne i to pokazują wszystkie ostatnie Spotkania, potrzeba piłkarzy doświadczonych, pewnie warto stawiać na młodych, ale jednak muszą być też ludzie z doświadczeniem. Mam po prostu nadzieję, że w letnim okienku transferowym zobaczymy kilka porządnych nazwisk w Liverpoolu. Oczywiście nie mówię tutaj, wiecie, o piłkarzach kalibru na przykład Toniego Kroosa. Wiem, teraz kompletnie odjechałem, jednak no, ktoś na miarę właśnie Mane, ktoś sprawdzony w Premier League, jak na przykład Virgil van Dijk, ale go to chce każdy klub z Premier League, no chyba doskonale wiecie, o jakich piłkarzach myślę. Dobrze, i tak na sam koniec to jest już przyklepane. Saga z Payetem została zakończona, opuszcza on West Ham United z Londynu, przeniesie się do Marsylii. Co mogę powiedzieć? Wreszcie, wreszcie nie będą mi wyskakiwały newsy o tym piłkarzu, czy to jakieś filmy na YouTube, bo co jak co, to trwało cholernie długo. Ale to już koniec, już po wszystkim, chyba 24-25 milionów euro. Pojawiły się informacje, że no, będzie zarabiał 20 tysięcy tygodniowo mniej. Co mogę powiedzieć, łączę się z nim w bólu, mam nadzieję, że wy też. Nie dziwię się, że żaden większy klub się po niego nie zgłosił, bo co jak co, charakterek to on ma naprawdę ciekawy. I właściwie to tyle na dzisiaj. Wiem, że nie było tego mało, jednak wydaje mi się, że w miarę sensownie się wypowiedziałem. Było krócej, było też chyba więcej informacji. No nie wiem, mam zamiar ulepszać ten format, no i od teraz już normalnie filmy będą się pojawiały co tydzień. Przy okazji chciałbym, no nie, nie pochwalę wam się tym jeszcze. Wkrótce wam coś pokażę. Za tydzień, za tydzień. Musicie czekać. Będę teraz niczym stacje telewizyjne. Musicie czekać na kolejny odcinek, by usłyszeć pewne ogłoszenie. Ale to związane... A zobaczycie sami w kolejnym odcinku. Czekam na wasze opinie dotyczące tych wiadomości w komentarzach. Mam nadzieję, że było lepiej niż tydzień temu. Przy okazji zmieniłem mikrofon, więc teraz no nie było tych takich wiecie, o co chodzi, bo no, myślałem, że wszystko będzie ok. Przepraszam za to, życzę wam miłego weekendu, do usłyszenia jutro, pozdrawiam, cześć!